Jest takie, jest takie powiedzenie w świecie, że się nie można, <clears throat> nie, że złapać srok, srokę za, za ogon, a jednocześnie, no nie, pogubiłem się. Chodzi o to, że nie można łapać sroki za ogon, nie wiem, ale to inaczej brzmi. Ale chodzi o to, że musisz puścić swoje życie, żeby życie Jezusa w tobie, to oznacza pójść z Jezusem, w tobie mogło żyć życie Jezusa, tym jesteśmy zbawiani. I miłość do swojego życia. Miłość do, do wszystkiego, co kochasz. To musisz puścić w swoim sercu. Na rzecz życia Jezusa w tobie. I Jezus cię już w tym wszystkim, wszystkim poprowadzi, bo, bo nie chodzi o to, że nie możesz mieć pracy, rodziny, czy tam czegokolwiek, hobby jakiegoś, tylko y, musisz stracić miłość do swojego życia, miłość do tych rzeczy. Na rzecz miłości do Boga. I to zrobi życie Jezusa w tobie. I to jest pokazane na przykładzie, dzisiaj to Duch Święty pokazał na <clears throat> Księdze Hioba, gdzie właśnie od Hioba się mamy uczyć. Możemy się uczyć, jak yy, tracić wszystko na rzecz wiary tutaj. Bo wiecie, tutaj yy, tu nie chodzi o to, że na ziemi, no o to chodzi o z sroką, że możemy mieć takie coś, że próbować żyć w chwale Bożej, ale próbować jednocześnie zachować swoje życie i trochę mieć tu przyjemności ze swojego życia. I takie coś się nie stoi. To życie w chwale da ci przyjemność, jeśli już o to chodzi. To będzie trud, czasem trud, ból, różnego rodzaju przeciwności, uciski, prześladowania, ale jesteśmy powołani i stworzeni na, na Jego obraz i dla Jego chwały, żeby zwiastować Jego chwałę. Żyjemy dla Jego chwały. Nie żyjemy, kochani, żeby upadać, czy, czy być dobrym człowiekiem. Żyjemy, żyjemy na Jego chwałę. Bo nas uwielbił i jesteśmy pełni Jego chwały, tak? Obdarzył nas chwałą. I tą chwałę ma ujrzeć świat. Dlatego jest wiele czynności tak naprawdę, tak? Zdzieranie człowieka dawnego, różne trudne rzeczy, bo nie tylko dobre rzeczy, nie tylko jakby dobre rzeczy są z Bogiem, ale też trudne, bolesne trudy, utrapienia, tak?
Prawda, którą przyjmujemy, często boli. To, że przestajemy kochać swoje życie i tracić coś, to boli. Ale przy tym jest ogromna chwała Jezusa, a przeogromna na sądzie. Więc to życie z Bogiem na, na tej ziemi, tutaj, ja przynajmniej to tak traktuję i tak chcę żyć dla Boga, bo mam żyć dla Boga, że tak jak Paweł apostoł mówił, nie, nie warto mówić o moim życiu, bo nie przywiązuję do niego żadnej wagi. Rozumiesz? On stracił. On się wyrzósł z tego wszystkiego. Nie tylko z, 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 jego, z jego bycia faryzeuszem, ale z miłości do bycia faryzeuszem, z miłości do swojego życia, z miłości do siebie samego, tej egoistycznej. I jak się tego pozbywamy, to boli. I, i, i dlatego Hiob, na Hiobie jest pokazane, jak Hioba to bolało. Bo Hiob był sprawiedliwy i bogobojny. Ale widzisz, ile rozdziałów to kosztowało Hioba, ile, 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 ile udręki musiał przejść, żeby puścić to swoje życie. Ale jest pokazane, że jeśli... I tak jak Jezus mówi, kto kocha swoje życie, tak? Kto chce je zachować, straci je. O tym mówię. I o tym mówi Księga Hioba. I teraz, jeśli my idziemy ze Jezusem, się decydujemy, że tak właśnie chcemy, jak Jezus mówi, no to będzie nas też bolało, ale na samym końcu Hiob co dostaje? Nagrodę. Podwójną, tak? I wierzę, że to jest ta nagroda, która jest dla nas przyszykowana nie na tej ziemi, że teraz wiesz, ja będę tak robił, to jeszcze na tej ziemi Bóg mi wynagrodzi, że ja założę, nie wiem, firmę i będę błogosławiony, będę miał żonę, będę szczęśliwy i w ogóle. Ja nie szukam szczęścia na tej ziemi i pilnuję tego swojego serca. Bo serce się czasami wyrywa, żeby znowu żyć dla siebie. To jest ta przeszkoda. Nasze serce się wyrywa ciągle, żeby żyć dla samego siebie. Dla swojej przyjemności, dla swojej chwały, żeby mi było dobrze. To jest ten egoizm w ogóle. I to jest, jak to jest usuwane, to boli, ale i, i wierzę, że ta nagroda to nie będzie tu na ziemi, jak mówię, tak? Tylko na sądzie przed Chrystusem, tak? Tam będzie nagroda. Czyli na ziemi mogą być dobre rzeczy i złe rzeczy. Raczej katusze, tak? Tak to widzę. Raczej nieprzyjemnie dla mojego ciała, cielesności, dla mojej duszy żyć na ziemi. Im bardziej nieprzyjemnie to będzie, tak? Im bardziej pójdę za Jezusem, tym bardziej będę oglądał Jego chwałę na sądzie i dostanę odpowiednią nagrodę, wieniec, tak? I, i ty, i ja. Więc tak to widzę, bo <clears throat> tak jak mówiłem wcześniej, <clears throat> więc musimy się nauczyć rzeczy tracić od Hioba właśnie słyszymy. Jak tracić w imię wiary różne rzeczy z naszych serc. Na rzecz wiary, na rzecz Chrystusa, rozumiesz? I to boli, bo my jesteśmy przywiązani do niektórych rzeczy. I I to jest właśnie, no to jest właśnie tam pokazane. Dlatego nie odrzucajmy słowa całego, bo całe słowo jest do wychowania, żebyśmy byli gotowi do, do, do każdego czynu, bo widzisz, my żyliśmy w świecie i jesteśmy przy, przy, przystosowani do kochania swojej cielesności, tak? I teraz jak mi będą mówić tylko, że Bóg jest dobry, bo Bóg jest dobry dla mnie, tak? Oczywiście Bóg jest ojcem i na sposób to, to ojcowski wychowuje swoje dzieci i tak dalej, jest też je karci, bo w miłości wszystko się zawiera, tak? Ale chodzi o to, że y, są też nieprzyjemne rzeczy, które muszę wziąć, jeśli chcę iść za Bogiem, dla mojego ciała, duszy i cielesności, żeby wzrastać, żeby się nie pogubić. Bo ja będę przyjmował tylko miłość, tylko, wiecie, wolność, radość i to na sposób jeszcze cielesny będę rozumiał, to ja się nie rozwinę, a w końcu tak się stanie, że się zaprę Boga, bo, no bo będę rozwydrzony, tak? Więc wiecie, te, te modlitwy dłuższe, posty jakieś, nocne czuwania, służenie Bogu dniem i nocą, oddzielanie się od tego świata, tracenie swojego życia, zapieranie się samego siebie, przede wszystkim branie krzyża. Kochani, to jest dla mnie, ja nie mówię, że to jest jakimś przykładem, tylko dla mnie to jest, ja mówię cały czas, jak zawsze mówię, to mówię, jaki jest mój kierunek. Branie krzyża to jest podstawa. To listy Pawła nie są podstawą w życiu chrześcijanina. Nauka Jezusa jest podstawą. A Jezus zawsze wyraźnie mówił, wyprzyj się wszystkiego. To właśnie o to, co Hiobowi zabrał, rozumiesz? Bóg zabrał Hiobowi, tak? Pozwolił, by diabeł zabrał Hiobowi, tak? No to, to co Hiob kocha, tak? Zdrowie. Kochamy zdrowie. Rodzinę, żonę, tak? Dzieci. Ja zabrał mu, tak? Tak? Co tam mu zabrał jeszcze? Przyjaciół też nie miał, tak? Widzisz, on wszystko stracił, rozumiesz? Co zrobił Jezus? Mamy go naśladować. Jezus się ogołocił do wszystkiego. Uniżył się i był posłuszny. Więc my też się uniżamy. Chcemy być posłuszni. I ogołacamy się ze wszystkiego, tak? Ziarenko bumiera. Nie może bać, nie mogę dwu, dwóch srok trzymać za ogon, żeby mieć życiem, który jest Chrystus i swojego z drugiej strony. Chcę mieć szczęście tu na ziemi, rozumiesz? Nie, nie. To wyrzucam na rzecz Chrystusa. A jak tutaj będzie, bo żyjemy w tym świecie i mamy, mamy nieraz domy, rodziny, pracę i różne inne rzeczy, tak? To ja nie wiem, co to będzie, tak? Jezus powiedział, zabiegaj o mnie, o królestwo, wszystko będzie dodane. To, co z nieba jest, wierzę, jest dane każdemu człowiekowi, tak? Bo tak też Słowo Boże mówi, nie? Nie chcę, wiesz, Nie chcę czegoś z ziemi sobie dodawać i mówić, że to jest błogosławieństwo od Boga. Wierzę, że tylko to, co z nieba, na przykład indywidualnie dla mojego życia jest przeznaczone, to wierzę, że to gdzieś spadnie z nieba, tak? Że to się zadzieje, tak? Ale zaprzyj się siebie, wyrzec się samego siebie, wszystkiego, co masz, tak? W swoim sercu, co kocha twoje serce i chodź za mną i pójdź za mną i wtedy ja mogę iść. Ja wtedy nie będę jak ten bogaty młodzieniec. On chciał dwie sroki za ogon. On chciał z Jezusem, ale chciał kochać swoje bogactwa, rozumiesz? I to nie, to nie musi być milion złotych, to może być dwa złote. To może być chciwość w twoim sercu, rozumiesz? Nie możesz trochę czerpać z chciwości w swoim sercu i iść za Jezusem. Jezus mówi, nie, zaprzyj się tej chciwości. To cię może będzie bolało, bo może kocha, kochasz pieniądze, kochasz chciwość, twoje serce jest tam zablokowane i Duch Święty to odkoduje, ale chodź, idź za mną na sucho. To, tego się pozbędziemy i zobaczysz, ujrzysz moją chwałę, tak? To Jezus to mówił. Kto pójdzie za mną, ujrzy moją chwałę. Ujrzy Go takim, jakim jest. I warto iść za Jezusem i zostawić te wszystkie rzeczy, bo nam się tylko wydaje, że one są fajne, ale tylko serce jest okłamane, że to jest fajne, rozumiesz? To serce jest, że w pieniądzach jest chwała, że w jakichś przyjemnościach ciała jest chwała, że w tym i w tym jest chwała. I my w to wierzymy, bo diabeł to tak oszukuje na poziomie wiary. Ale to nie, nie, nie trzeba puścić. Wiarą puszczamy te rzeczy, bo tam jest chwała. I serce się przemieni, idzie za Jezusem i prawdziwie chwałą Twoją jest Jezus. Rozumiesz? I tam nie chodzi o to, że te rzeczy wrócą. Nie, nie. Tam, idąc za Jezusem, jest tajemnica. Co jeszcze? Tam jest właśnie plan Boga. Tam jest Boża wola. Jeśli pozbywamy się wszystkiego. Tam dopiero zaczynamy być sługami Bożymi i chodzić w namaszczeniu i odkrywać, co Bóg, który mnie stworzył i ciebie, zaplanował do twojego życia. A nie co ja sobie wymyśliłem i chciałem ja. Nie to, co ja chcę. Patrz, oddajemy mu życie Jezusowi, jak się mówi, no, naradzamy się na nowo. Ale to nie jest jednorazowy gest, kochani. Mamy serce. To jest walka o serce. Walka o chwałę w sercu. Żeby to realnie chwałą był Jezus, a nie religijnie, rozumiesz? A moje serce nie wiadomo gdzie tu, trochę, trochę tu, trochę tu, trochę tam Jezusa. Ale każdego dnia nasza modlitwa powinna wyglądać tak. Boże, oddaję Ci dzisiaj całego siebie, całe swoje życie. To nie jest moje życie, bo żyję dla Ciebie, tak? Tak pisze słowo dużo razy. I przede wszystkim ja Cię nazywam Panem, więc Ty jesteś Panem mojego życia. I to Ty decydujesz o moim życiu. Ja coś robię, ale ja wszystko podporządkowuję pod Chrystusa, rozumiesz? I to Chrystus chce, żeby był moim skarbem, a nie jakieś te rzeczy i nie moje szczęście na tej ziemi. Bo stracę to, rozumiesz? Wiesz, co stracisz? Napisane? Diabeł cię zleje i okradnie w ogóle. Zubożone będą te nagrody na, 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 na sądzie Chrystusowym. Może ci nawet na tym nie zależeć, ale wiesz, co stracisz?
To, co Jezus ma dla mnie i dla ciebie, rozumiesz? Bo jak te, te rzeczy będą cię trzymać, których nie chcemy puścić, to, to właśnie kochanie swojego życia, największy bałwan. Nasze własne życie to jest, i diabeł o tym wie. I to jest pokazane na przykładzie Hioba. I mamy puszczać, bo diabeł wie, że kochamy swoje życie. Ten egoizm, rozumiesz? Żeby miło, mi było dobrze. I dopiero Jezus. Ale nie, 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 mi może być źle, bardzo i trudno. Jezus zawsze będzie mnie podnosił, jakby miał upadki, utrapienia. Ale chcę, żeby był skarbem Jezus. I wtedy dopiero... Chodź tutaj! Ta wiewiórka. I wtedy tutaj... I wtedy dopiero, idąc za Jezusem, pozbyłem wszystkiego, tam, kochani, jest życie wieczne, tam jest wola Ojca. Tam odkrywamy wolę Ojca do naszego życia prawdziwie. Nie tą, którą sobie wymyśliliśmy. O, jestem tym ewangelistą, jestem prorokiem, prorokuję, mam założyć tą firmę, tu mam wspierać. To często jest z naszych jakichś pragnień cielesnych, albo, albo nie wiem skąd. Ale te rzeczy, które ma Bóg, ja nie wiem, jakie one są. Rozumiesz? I one są pełne chwały i one są, to są dzieła, tam właśnie odkryjesz je dopiero, zostawiając wszystko. Tam są dzieła, które Bóg przygotował w wieczności już przed stworzeniem świata dla ciebie, bo cię stworzył, ukształtował i o wiele więcej wie niż ty na swój temat. Zanim twoi rodzice się spotkali, to, to Bóg cię już znał i już przygotował dzieła, w których masz chodzić, więc zostaw cały ten świat. I módl się, Boże, Duchu Święty, nie chcę kochać nic, co kocham na tym ziemi. Nie chcę nic. Wszystko uznaję za gnój, za śmieci. Chcę tylko Ciebie, Jezu. I każdego dnia, rozumiesz, zabiorę, zapieram się, biorę krzyż i odkrywał, tam będziesz, właśnie zapieram siebie i w braniu krzyża, Bożą wolę. Wolę Ojca. Wolę Ojca w niebie, do Twojego życia. To tam jest błogosławieństwo. Tam jest droga, którą jest Jezus, rozumiesz? Nie pozwól, by te haczyki do serc blokowały cię, rozumiesz? Bo, bo, bo Jezus, nie będziesz mógł iść za Nim. Nie dlatego, że Jezus nie będzie chciał, ale nie będziesz zdolny do tego, bo miłość do niektórych rzeczy będzie cię powstrzymywała. Twoje serce będzie podzielone, rozumiesz? I to jest ten czas umierania, którego też nie lubimy właśnie. Umierania dla tego, co jeszcze kocha nasze serce. Na rzecz kochania Boga. I my, to jest ciężkie, ale nam się tylko wydaje, że to jest ciężkie. Bo wiesz, to tak jakbym kochał gówno całe życie i wierzył, że tam jest chwała w kupie psa, no to by było trudne, rozumiesz? Ale jakby ktoś z boku patrzył, no to jesteś jakiś debil, przecież tam nie ma żadnej wartości. Tak nas diabeł oszukał. I chwałą jest Jezus. I życie w Jego chwale. Tam będziemy tak nakarmieni, że nie, nam się w pale nie, nie, nie mieści. Takie dzieła Bóg przygotował, rozumiesz? Dzieła, które Jego chwalą, rozumiesz? Tam będziesz nakarmiony, tam będziesz latał jak orzeł, rozumiesz? Tam będziesz karma w ogóle, pokarm stały. Będziesz latał i karmił ludzi ze świata i Kościół, rozumiesz? Będziesz użytecznym sługą Bożym i staniesz przed Chrystusem. I Bóg powie, oto mój sługa. Dobry i wierny, tak. Masz, wejdź. Wejdź do swojego odpocznienia. Chodź tu, Kairos.
O to chodzi, kochani. Nie dajmy się zmylić. My jesteśmy jak ryba łosoś pod prąd, zostawiamy wszystko i tylko patrzymy na Chrystusa. Pójdź za mną, zawsze to jest mój, pójdź za mną, zostaw wszystko. Zostawili sieci i poszli za Nim. Zostaw dziś wszystkie sieci, to co jeszcze chcesz dla swojego życia, rozumiesz? Jeszcze chcesz sobie ułożyć swoje życie na tej ziemi. Przestań w ogóle. To jest, to jest sieć diabelska. Zostaw tą sieć i każdą inną, którą Duch Święty ci pokaże, bo każdy ma inną. I idź za, przepraszam, i idź za Chrystusem. No jest tam wiewiórka, goń. I idź za Chrystusem. I tam będziesz odkrywał Bożą wolę. To tam będzie namaszczenie, tam będzie chwała Boża, tam będzie Boża obecność. Tam będą rzeczy, które są z nieba, kochani. Tam będziesz stawał się jak Jezus. Tam będziesz poznawał Jego miłość. I to tam jest chwała prawdziwa. Shalom.